Krytyka związana jest zarówno z planami budowy dróg, przede wszystkim ulicy Nowokonstytucyjnej. Ten temat powraca jak bumerang.
Po oddaniu autostrady A1 wydawanie miliarda czy 1,5 miliarda z budżetu i niszczenie przyrody i środowiska w mieście jest absolutnie niepotrzebne i bezsensowne.
Według dyrektora zdit założenia związane z budową Nowokonstytucyjnej trzeba zrobić, ale nie oznacza to wcale, że droga będzie budowana.
Prezentujemy mieszkańcom nie poszczególne drogi. My pokazujemy układ transportowy całego miasta.
Kolejny zarzut. Władze miasta zakładają spadek liczby pasażerów transportu zbiorowego. Tak wynika z ankiet.
Na tej bazie był opracowywany model. Także to nie jest tak, że my zakładamy, że chcemy, żeby ten spadek nastąpił.
Jednak krytycy uważają, że przyczyną jest po prostu fatalny stan taboru MPK.
Tymczasem to powinno być główne zadanie takiego dokumentu, pokazać, co zrobić, żeby ludzie chętnie jeździli tramwajami, autobusami.
Według Fundacji Fenomen w dokumencie pominięto rozwój transportu rowerowego.
Rower według tego studium nie jest jako ciekawy i normalny sposób transportu w mieście.
Zawsze mówimy, dążymy do realizacji porozumienia Karty Brukselskiej, czyli do osiągnięcia wskaźniku 15% ruchu ogólnego, żeby ten wskaźnik 15% dotyczył ruchu rowerowego.
Priorytety na 2025 dla zdit to budowa nowych dróg wokół centrum, remont torowisk oraz budowa systemu dróg rowerowych.